Cześć, siemaneczko, witamy was bardzo serdecznie, jestem Cytrus, jestem standardowo Farmer Swiatek 6.
Witam Was bardzo serdecznie w końcu w LS-ie 13.
W końcu w lesie 13. Nie wygląda tak 13, ale wygląda. <laughs> Znaczy się, ale jest.
Dokładnie, więc... <laughs> Tak więc bardzo serdecznie witamy Was w kolejnym sezonie właśnie z LS-a 13.
<laughs>
Jak widzicie, mamy tutaj przed sklepem kilka naszych maszyn. To są podstawowe maszyny, z którymi będziemy zaczynali. Nie mamy na razie kultywatorów, siewników i tak dalej, i tak dalej. To będziemy dopiero musieli sobie spokojnie do tego dojść. Mamy już kilka pól, one są już wyrośnięte, więc spokojnie po prostu po sprzedaży tych zbóż będziemy mieli pieniążki właśnie na te podstawowe kolejne maszyny. Dodatkowa informacja jest taka, że mamy kasy aktualnie ile?
Może powiedz najpierw, na jakiej mapie gramy, bo gramy na Beskidach V4.
Dokładnie, Beskidy V4, jakby ktoś nie wiedział. Ale powiedz, ile mamy kasy ogólnie, tak? Bo...
12 tysięcy, gramy na poziomie łatwym, więc tyle jest na sam początek.
No. Tak więc tak to wygląda. Tak jak już Cytrus powiedział, że gramy na mapie Beskidy V4. Jeszcze mapa jest tak naprawdę przez nas, no niestety w 100% nieogarnięta. Nie wiemy do końca co i jak, więc jakby jakiś specjalista znalazł się od tej mapy, wie, jakie maszyny potrzeba jeszcze dodatkowo pobrać. Chodzi tutaj głównie o zbiórkę chmielu. No to byśmy prosili o kontakt pilny na Facebooku, na pewno jakoś się dogadamy. No i co?
No i proszę ja państwa, znaczy powiem jeszcze, pozwolę sobie tak powiedzieć, bo to już pojedzie powiedzmy taki spoiler i trailer i tak dalej.
Przechodząc już...
Znaczy nie spoiler, tylko trailer raczej. Tak? Tak.
No
Spoiler jest na aucie. To jest... Tak?
nie no, spoiler, trailer w sumie jedno jedno wyjdzie, no.
Ale spoilerem...
Nie, trailer to jest taka zapowiedź, a spoiler no to jest taka...
A co dajesz na przykład na auta ten?
No to też jest spoiler, no.
Też spoiler? O kurde, ty zobacz, jakie mamy polski język rozwinięty, ty. Dobra, tak czy jak, to są maszyny, które na pewno będziemy używać w pierwszym odcinku, bo jak wiadomo, pierwszy odcinek i sezon musi się zacząć od... Teraz każdy mówi sobie od czego?
Od początku, <laughs> hehe.
Żniw. <laughs> No.
No też. Dobra, chodź tutaj od początku pokażemy nasze maszyny, więc pierwsza maszyna to oczywiście jest nasz rodzimy Ursus 360, C360, żeby nie było, 60, popularna 60.
A ja?
Następnie mamy Ursusa 1614, to jest w wersji turbo nawet, o ile tak, dokładnie, to jest wersja turbo.
No to zasuwa, to jest już coś mocniejszego, tak.
Następnie mamy bizoniki nasze rodzime. Ja sobie oczywiście sprawdzam wszystko, żeby nie było zaraz, że coś przekręcę, więc jest to Bizon Gigant 0 Z083. Obstawiam, że po prostu 83, tak się mówi.
<laughs>
Headery do niego, przyczepki na headery, no i jakieś zwykłe wywrotki, dokładnie.
Same przyczepy, wywrotki.
Nawet nie wiem, ile one mają pojemności, więc sprawdzę.
Chyba 5 albo 5,5, tak mi się wydaje.
Nie, mamy posiadane dwa agregaty, tylko gdzie one są?
Auto Sunday. No jak gdzie są?
Z tyłu może?
No.
Przerzuciło je? Czekaj.
Aż taki by był resp dookoła. Ogólnie powiem wam tak, że no właśnie, tutaj maszyny i tak dalej mamy.
Tak, z tyłu są.
Powiem wam tak, no ta mapa jest wielka. Proszę państwa, jak widzicie, tutaj jest troszeczkę tych pól. Mamy co robić. I powiem wam, że masakra.
Dokładnie.
A propos, naszym moderem jest Cynek, żeby to nie przekręcić, Cynek 96?
Tak.
Cynek 96, także pozdrawiamy Cynek. I on właśnie nam tworzy te paczki, także na nich właśnie, na tych modach gramy i już o.
No. Dobra. I macie oczywiście link do jego Facebooka w opisie. Dodatkowo mamy tutaj dwa agregaty. Dodatkowo mamy pług trzyskibowy. O, pług? Nie pług.
To je pług to.
No, pług, dobrze, ja pierdzielę, mi się już naprawdę myli.
No, trzy skibowy.
Już dawno nie graliśmy, więc mi się myli. No i ostatnie to są brony, z tego co kojarzę dokładnie. Brony, piąteczka, czyli pięcioczęściowe. No i tak to wygląda.
Składane.
To są nasze początkowe maszyny. Teraz będziemy jechali sobie naszymi turbo na farmę. No i po drodze będziemy opowiadali wam, jak ten sezon ogólnie będzie wyglądał. Ja mam prowadzić, więc ja będę prowadził. Wsiądę tylko do swojego drugiego egzemplarzu.
Bez kitu. Dajesz. Powiem ci ogólnie, że jak grałem z Cynkiem właśnie, czekaj sobie grę może ściszę trochę, że jak właśnie grałem z Cynkiem, to powiem ci, że ta mapa dosyć taka kolorowa taka, mi się czasami tak to, ze sztucznością mi się to po ten, ale oczywiście bierzemy ten, przynajmniej jakąś, no i enter, odpalasz.
Ręczny. Dobra, czekaj. Bardzo kolorowa. Czekaj, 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 czekaj. Hamulec ręczny. Czemu mi tak... Tak, tak, tylko że czasami, a właściwie bardzo często mam takie ścinki, że hamuję. U ciebie to samo widać?
Nie. U mnie nie, u mnie jest normalnie.
Czemu mam? Handbrake'a mam ściągniętego, czyli hamulec ręczny.
No normalnie, enter na numeryczne i wio.
Enter jest odpalony. Czekaj, pokaż mi twój, ja sobie muszę zobaczyć, jak twój chodzi, bo u mnie coś naprawdę nie takie.
Co znowu zapowiedź failowa, tak? Proszę cię bardzo. I co?
Obstawiam, że ty musisz ściągać handbrake'a znowu. Weź, wejdź do mojej i ściągnij, ja zobaczę wtedy.
Aaaa! Gdzie masz? Gdzie masz to?
Za bramą już.
Ty, ale ona ogólnie ci powiem, że jest automatyczna, tak?
Już.
Tak, tak, znaczy nie, jeśli podjedziesz tym, to jest tak, ale jeśli podejdziesz, to musisz B nacisnąć.
Tak, wiem. Dobra. No, bierz jakiś kultywator i lecimy na farmę.
Dobra.
Przynajmniej trzeba... No, stary, no, na tym to polega, że nie dość, że odwiedzimy naszą farmę, to jeszcze troszeczkę już przynajmniej ze sprzętu na nią poprzywozimy, tak?
Aha, no dobra, no to mam z tymi. Dobra, dobra, już lecimy.
No o Jezu, już się zaczyna.
Ale no nie walnąłem w znak, spokojnie.
Chyba walnąłeś. U mnie wyglądało, że walnąłeś.
Ogólnie sprawa jest taka, że ta mapa jest naprawdę bardzo, bardzo rozbudowana i chcemy, żeby ten sezon był naprawdę bardzo, bardzo mocno, mocno również rozbudowany. No i opowiedzmy wam ogólnie, opowiemy wam teraz troszkę ogólnie właśnie, jak ten sezon będzie wyglądał, więc przede wszystkim sprawa wygląda tak, że wszystkie odcinki z tej serii, czyli właśnie z LS-a 13 na modach, będzie nagrywał dla was Cytrus. A dlaczego?
Moja skromna osoba.
Tak, a dlaczego? Dlatego, iż gdyż, jak powinniście w sumie wiedzieć, wy LS-owcy, dnia 29 października wychodzi dodatek do LS-a 15, Gold, tak się nazywa, tam będzie zawarta nowa mapa. I również będziemy to nagrywali, również będzie jednocześnie nagrywany LS15 i będziemy tam na LS-ie 15 lecieli sobie właśnie na dodatku
O, zaczyna się. Pardon.
na czystych maszynach będziemy grali sobie po prostu właśnie. Dobra, polećmy tutaj.
No jedź, no co ty robisz?
No ty we mnie wjeżdżasz.
No ale no, Dobra.
Tak więc właśnie na czystych maszynach będziemy sobie grali tam o, na LS-ie 15 i LS-a 15 będę nagrywał ja. Wiem, że pewno będzie zaraz dużo hejtu, że dlaczego nie na zmianę i tak dalej, i tak dalej.
O kurde.
Kurde, no stop to stop, no.
Dobra, patrzymy w prawo, w lewo.
Ogólnie właśnie też
Nic nie jedzie, kręcimy.
chcemy ten sezon zrobić w miarę realistyczny. Mamy nadzieję, że będziecie nam pomagali w tym. Cynek również zaoferował swoją pomoc, żebyśmy w miarę, żeby nam po prostu opowiadać, co mamy robić i tak dalej, i tak dalej. Więc, że tak powiem, każdy odcinek będzie z nim konsultowany. Będziemy po prostu wiedzieli, co mamy robić i tak dalej. Więc tutaj o to się nie bójcie. Mamy nadzieję, że coś takiego w końcu wam przypadnie, tak to nazwijmy, do gustu, bo zawsze u nas te sezony wyglądały tak, że po prostu robiliśmy, jeździliśmy i tak dalej, i tak dalej, jak chcieliśmy. Tym razem właśnie LS-a 13 chcemy zrobić tak troszkę, nie tyle na poważniej, bo wiadomo, będziemy robili bekę sobie i tak dalej na pewno, no ale po prostu, no właśnie, w samej zapowiedzi już kilka razy było, tak to nazwijmy, no ale po prostu chcemy, żeby to troszkę realniej wyglądało.
O, żeby to raz.
Dużo osób właśnie pisze, że symulator to symulator, powinno być w miarę realnie, tak więc LS-a 13 na pewno będziemy się starali w miarę jak najbardziej to realnie właśnie tutaj odwzorowywać.
I wam oczywiście w przystępnej pokazać otoczce właśnie.
Otoczce.
Właśnie otoczce. Myślałem o otoczce, tylko że właśnie nie umiałem się wysłowić. Na końcu języka miałem, ale po co mam tutaj drugą głowę do nagrywania, tak zwanego łysola swiatka.
Dokładnie.
A propos de facto, nie mówię nic o łysych, bo wiecie, te włosy mi odrosną za 2-3 tygodnie, <laughs> także spoko.
No, tak więc tak to wygląda. Dodatkowo jeszcze, skoro jest to zapowiedź tylko i wyłącznie tego właśnie LS-a, to chcielibyśmy Was poinformować, że w ten weekend, czyli w piątek, sobotę i niedzielę będziemy w Poznaniu na PGA. Jeśli ktoś chciałby się z nami spotkać, to zapraszamy bardzo serdecznie. Przez całą imprezę będziemy gdzieś na pawilonach dostępni. Będziemy również na pawilonach tych dla youtuberów i widzów, które są organizowane przez, niech mnie to Cytrus przypomni, ta stronka.
Przez kogo? Przez GameOn? Nie.
Nie, nie, nie.
Przez V-Stars, coś tam Stars, Stars for Fun.
Tak, tak. Stars for Fans, coś takiego.
Fans, no.
Tak mi się wydaje, że dobrze to powiedziałem. Troszkę ciężka nazwa. No i tam na pewno również się znajdziemy, więc jeśli ktoś chciałby nas znaleźć, to wydaje mi się, że właśnie najprędzej na hali Stars for Fans.
Przyjacielu, weź trochę zwolnij, bo normalnie coś mi mój nie jedzie, nie? No tak delikatnie.
Czekaj, czekaj, teraz ja muszę wiedzieć. Dobra, musimy skręcić, obstawiam, że w lewo, bo tu jest tyle tych miejscowości, że ja nawet nie wiem, którędy do której trzeba dojechać, więc... O luju!
Co ty żeś zrobił?
Nic nie widziałeś.
Chodź. No i właśnie nie widziałem.
No i dobrze.
Co ty żeś?
Bo taka mała wywrotka była.
Tyłem driftu, odważny jest.
Dobra, lekko tutaj komuś zgniotłem pole, ale to już nie wnikajmy w to.
Nie nasze.
No, ale nie będziemy również tylko, nie będziemy tylko i wyłącznie na tej sali, ponieważ na tą salę trzeba mieć osobny bilet, tak więc wiemy, że nie każdy również na Stars for Fans ma bilet, tak więc będziemy się starali być również na zwykłej hali PGA.
Właśnie.
Gdzie dokładnie to się okaże, ale na pewno będziemy. My wracamy dopiero w...
O, my friend, no.
Czekaj. No, to się nazywa Wyłączam.
A ty kierunek włączasz? Włączasz, nie?
To się nazywa bezpieczna odległość, kolego.
Dobra.
Dobra, lecimy. Jesteśmy już w sumie niedaleko farmy. Dodatkowe informacje na temat samej serii. Wydaje mi się, że ten sezon będzie dosyć długi. Jeśli on wam przypadnie do gustu i tak dalej, i tak dalej, to on może być naprawdę długi, ponieważ po pierwsze mapa jest bardzo duża, po drugie są tutaj dwa gospodarstwa. Tak, muszę coś zdrapać, bo coś mam mniejsza. W każdym bądź razie właśnie mapa jest bardzo duża i wydaje nam się, że z czasem po prostu dodamy jakieś nowsze maszyny. O luju, czemu tak zarzuciło?
Jest tu... Nie ma czegoś takiego tutaj, jak skończy się co robić. Powiem wam szczerze, że naprawdę sama mapa jest rozbudowana. Weź sobie jeszcze, widzu drogi, pomyśl, że przyjdą czasami zwierzaki. Weź ogarnij zwierzaki.
No w kupę jeża, jadę pół metra od tego,
No, przyciąga cię.
a ciągnie do tego, jak nie powiem co. Trzeba na samym środku jeździć tej drogi.
Ciągnie swój do swojego. Co ty robisz?
No.
Dobra, spokojnie, tego nie było. Realia zachowane. Dobra, także będziemy na PGA na pewno. O czym tam dalej, Swiatek, mówiłeś tam o konkursie chyba coś tam wspominałeś.
No to konkurs również swoją drogą.
Nie? Coś tam mówiłeś.
Aktualnie na naszym kanale konkurs trwa. Jeśli ktoś nie widział, to oczywiście macie w karcie link do filmiku konkursowego, w opisie również i na pewno również macie w komentarzu, więc to swoją...
Ty, a propos, no co ty robisz?
No i patrz kuźwa, jadę 3 metry od tego, a to mnie przyciąga.
Przyciąga swiatek.
Tak jak na naszej mapie chyba z LS 15 trzeba jeździć lewą stroną normalnie.
Ale pamiętasz ten Belique, coś tam Profonde Lux Farm?
Tak.
Był ten taki płot z drutu, drutowy, druciany, coś takiego i też przyciągał.
Tak, to tam się zawsze wpierdzielaliśmy.
Tak. Także no, tak.
No było. Dobra, tutaj już mamy naszą farmę, więc tutaj wjeżdżamy.
Otwórz, czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj.
No, otwieraj.
Proszę bardzo.
O kurde.
W las. Jechał.
Dobra, i wjeżdżamy. No i co, tak się prezentuje nasza farma, ale jeszcze powracając, bo zaraz znowu...
<laughs>
Kurde, <laughs> mieszamy się jak zwykle. W każdym
Czekaj, czekaj, bo ja mam problem z wjechaniem. <laughs>
bądź razie będziemy się starali, żeby ten sezon trwał jak najdłużej, żeby jak najdłużej wam się podobał.
No.
No i żeby z czasem po prostu na tą mapkę pododawać jakieś nowe maszyny. Nowe, czytajcie nowsze. Dobra, wszystko powyłączane.
Dobra.
Nowe, czytajcie nowsze, czyli jakieś nowe tam New Hollandy i tak dalej, i tak dalej, żeby po prostu ten sezon trwał. Choć się w ogóle właśnie Cytrusie przejdziemy na drugą farmę, troszkę tak parkurowo.
Śmiało. Ogólnie ja bym jeszcze powiedział, Swiatek, bo znaczy, jak my te filmiki robimy? Po pół godziny, po jakiej to lecimy długości? No bo jak jeśli to jest to zapowiedź, no to trzeba porozmawiać teraz o tym faktycznie, bo nie mamy nic uzgodnionego, więc...
Ja bym obstawiał tutaj długość. Jeśli chodzi o długość, już ci mówię, ja bym obstawiał tutaj na filmiki w granicach 40 minut.
No. 40 minut, ale ile razy w tygodniu? 2, 3?
Dwa razy w tygodniu, ponieważ będzie również dwa razy w tygodniu około 40 minut właśnie LS15.
Golda. No.
Tak więc będziecie mieli łącznie 4 odcinki z LS-a w ciągu tygodnia. Dwa razy będziecie mieli 13, dwa razy 15 po 40 minut. Wychodzi łącznie 40 razy 4, 160 minut, czyli 2,5, 2 godziny 40 minut. Tak więc no, wydaje mi się, że jest to wystarczająco jak na tydzień, tym bardziej, że staramy się teraz aktualnie wpuścić drugą serię na nasz kanał, żeby to była taka zastępcza seria główna, taka druga główna seria, czyli tuż po LS-ie.
A, matematyk.
<coughs> Jest to oczywiście World of Warships.
Z gry oczywiście brawo.
I tak to wygląda. Tak więc tutaj to jest drugie gospodarstwo, na które będziemy chcieli się po prostu właśnie z czasem przenieść.
Już takie bardziej ekskluzywne bym powiedział.
I
Zobacz, to ma nawet taki wjazd jak do Biedronki, nie? Jak czasami te tiry, żeby się rozładowały.
tak, i tutaj jest garaż normalnie pod spodem.
Co ty daj? No weź otwórz.
No patrz, panie i panowie.
O cię piórkam tej.
I patrz, i tu normalnie ziemniaki, buraki odbierasz. Co ty myślałeś?
Człowiek, no jest trochę, no.
Chopie, tu jest taki bajer, że jak cię kręcę. Tutaj jeszcze lepszy ci pokażę, chodź wyjdziemy sobie.
Że tu nawet mamy specjalne pomieszczenie, tak to nazwijmy, gospodarcze na...
Swiatek trochę więcej ogarnia mapy, ponieważ jak ja grałem z synkiem, to tylko i wyłącznie testowaliśmy maszyny, bo nie mieliśmy jakby tej samej wersji Beskidów i nie mogliśmy pograć na tej mapie. Dlatego ja też teraz wraz z wami w sumie rozpoznaję i poznaję i no poznaję w sumie tą mapę, ale spokojnie.
Proszę bardzo, tutaj mamy kalk, czyli wapno.
To jest wapno, tak, no. Wiem.
Tak więc tak to wygląda. No mówię, mapa jest naprawdę bardzo rozbudowana. Z czasem będziemy chcieli się na pewno tutaj na to gospodarstwo przenieść.
Nawet są balony i czasami z tego co widziałem na singlu samolot czasami przeleci po niebie.
O kurde, a to jak przeleci, to nawet F-16.
No, ale nie, no szybko leci, no co ty chcesz? Dobre.
Nie, ale to nawet przypomina formą F-16, no.
Ale Swiatek, poczekaj na chwilę, weź tutaj stań na chwilę, stań na chwilę. No tu. Na rabatkach, no. I powiedzcie ludzie, że farming nie jest piękny. Patrzcie, i samolot nad nim, ale jaja. Ty, jaka scena mi wyszła.
Będziesz miał do wycięcia na miniaturkę.
O luju, ale fajne.
No i tak to wygląda. Przede wszystkim tutaj na dole jest całe gospodarstwo, jeśli chodzi o resztę, czyli silosy, miejsce na maszyny, świnie albo krowy również tutaj wchodzą.
Taka bardziej zmodernizowana farma ci powiem, także to nie jest takie hopsia siupsia.
No tak, tutaj to jest o wiele ładniejsze.
My tutaj się wprowadzimy, ale to jak będziemy mieli naprawdę bez wstydu, nie jakieś tam Ursusy tam to jak New Hollandy czy coś, no.
Dokładnie, jak już będziemy mieli zedytowanego modpaka pod te nowsze maszyny właśnie. No i tutaj nasze mieszkanko, cała nasza willa, tak to nazwijmy.
Nasza rezydencja, w której tutaj...
Patrz, to co najciekawsze dla nas, czyli jest boisko, jest...
Ale basenu nie ma. Siatka, o hu, hu.
Nawet Mikasa jest, chłopie.
Dawaj, Swiatek, blok.
Tu będą takie mecze się działy.
Serwuj. Idź tam serwować. Ale nie, no najpierw trzeba zaserwować, co ty.
Puścino! Dobra.
No leci. No poszło?
No ty serwujesz.
A, dobra, łaj. R. No, no. Blokiem. No chyba zbloczyłem jednak, mi się wydaje. Ręk nie użyłem, ale...
Nie, nie sądzę, nie sądzę.
Dobra, <laughs> lecimy. Ty altanka, ty, tak zwana komnata zwierzeń.
Dokładnie.
Swiatek, co sądzisz?
No jest tego tutaj naprawdę dużo.
Co sądzisz o tym filmie? Mi się wydaje, że co najmniej jeden like od każdego wystarczyłby.
Dokładnie. No mamy nadzieję, że ogólnie ta zapowiedź zbierze troszkę lajków, że pokażecie, że ta zapowiedź przede wszystkim dostanie się do bardzo dużej ilości osób. I że dużo osób, które nas kiedyś oglądały, powrócą do naszego LS-a. Patrz tutaj, jaki piękny garaż jeszcze mam, chłopie.
Nie wiem, tak patrzę na tę fajną willę i trochę mi się przypomina MT, jak żeśmy kiedyś grali, bo te gangi, pamiętasz?
No też.
To takie właśnie miały siedziby, no to tak.
Ale patrz, jaki garaż mamy, chłopie, pod tarasem.
O, cię, mówisz, że ma...
Zwykłe auta tutaj się wstawimy.
<laughs> Myślisz, Swiatek, że mówisz, że mamy bardzo fajny garaż pod taraskiem, if you know what I mean.
Tak.
<laughs>
Więc no tak to by wyglądało. Tak jak już powiedzieliśmy, podsumuję jeszcze wam tutaj szybko informację. LS 15, 13, przepraszam.
Stój, stój, stój i podsumowywuj, o.
Teraz, pięknie, no.
To chodź się ustawimy na jakiejś takiej ładnej...
No właśnie chciałem na tle tego. Albo dawaj, chodź tam do tej góry. O, no, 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 no.
Tutaj i patrz, nie, patrz tak o, tak o.
O, o.
Tutaj, tak jak ja stoję. O właśnie.
No patrzę. O, o ja.
No i podsumowując, odcinki pojawiać będą się 2 razy w tygodniu. Dokładne dni jeszcze ustalimy. Jak na razie będą to dwa tak naprawdę w sumie losowe dni, dopóki nie wyjdzie LS15. Jak wyjdzie już LS15 dodatek, to wtedy ustalimy sobie konkretne dni. Odcinki będą trwały do 40 minut. Dodatkowo, jeśli oczywiście pod każdym odcinkiem, czyli dla przykładu dwa odcinki będą miały ponad 1000 lajków, to w kolejnym tygodniu jeden z tych dwóch odcinków jest wydłużony.
Będzie dłuższy. No tak, masz rację.
No, czyli do godziny, przykładowo, jeśli pierwszy i drugi odcinek z LS-a 13 będzie miał 1000 lajków, to albo trzeci, albo czwarty odcinek z LS-a 13 będzie trwał około godziny. Tak więc to ta umowa nasza pozostaje dalej.
Czyli z tego LS-a musicie ogarniać, w co my gramy, bo mogę się założyć, że jak wejdzie też Gold, to będziecie się pytać, co to za gra i kiedy LS, a ja nie będziecie na przykład pisać, jaki LS.
Dokładnie, a to na wszystko w nazwach będzie, wszystko będzie w nazwach. Najpierw będziecie mieli tytuł odcinka, czyli nie wiem, na przykład Ole Bogactwo, numer odcinka, czyli na przykład 15 i później będzie nazwa gry, czyli uznajmy Farming Simulator sezon trzeci, o jedno, tak.
Czyli zakłada, że będziemy bogaci. I znowu samolot mi śmignął tej.
No, wstawię, że będziemy bogaci. Ale w każdym razie, podsumowując jeszcze raz, nie przerywaj mi, proszę.
No dobra, no proszę, no rozwijaj skrzydła.
Dwa razy w tygodniu są odcinki. Jakie dni dopiero ustalimy po wyjściu dodatku Gold. Odcinki będą trwały do 40 minut. Jeśli będzie pod pierwszymi pod dwoma odcinkami w danym tygodniu 1000 lajków, to w kolejnym tygodniu jeden z dwóch odcinków jest przedłużony. Jeśli ktoś ogarnia tą mapę graną na tej mapie, może nam pomóc z dodatkowym ogarnięciem jej, to zapraszamy do wiadomość prywatną na Facebooku. Bardzo chętnie z taką osobą się skontaktujemy po prostu, żeby nam pomogła w 100% ogarnąć tę mapę. Po kolejne, mamy nadzieję, że seria Wam się spodoba. Po kolejne, mamy nadzieję, że ta seria będzie naprawdę bardzo długo trwała. Po kolejne, mamy nadzieję, że będziecie ją udostępniali. Po dziesiątej już mam nadzieję, że będziecie ją komentowali bardzo intensywnie. Po kolejne, mam nadzieję, że będzie co najmniej 20 tysięcy wyświetleń na każdym odcinku i mamy nadzieję, że w końcu wrócimy na YouTube tak jak powinniśmy.
Swiatek, jakie plany.
Cicho! W końcu mamy nadzieję, że powrócimy na YouTube tak jak powinniśmy wrócić
Dobrze, że za marzenia nie każą.
no i tyle, no bo naprawdę takie przerwy, co byśmy mieli, mamy nadzieję, że już nie będzie. No i powracamy do Was, powracamy do Was. Pierwszy odcinek taki już prawilny, prawidłowy będzie w przyszłym tygodniu, czyli obstawiam, że Do środy będzie.
No, na pewno. Pierwszy tak, no bo jak są dwa tygodniowo, no to no ja do środy maksymalnie, no.
No. No, tak więc pierwszy do środy maksymalnie, drugi wiadomo później albo czwartek, piątek, sobota, albo niedziela, z któryś z tych dni. Tak więc tak to będzie wyglądało. No i co? No, nam nie pozostaje nic innego, jak po prostu się z wami pożegnać. Mamy nadzieję, że zostawicie nam ofensywną łapeczkę, która zmotywuje nas jeszcze bardziej do rozpoczęcia tego sezonu. Następnie mamy nadzieję, że będziecie z niecierpliwością czekali również na drugą serię właśnie z LS-a, tyle że z 15 z dodatkiem Gold. No i mamy nadzieję, że te dwie serie będą naprawdę dla nas, jak i dla was bardzo, bardzo przyjemne. Będziecie bardzo chętnie oglądali, my będziemy bardzo chętnie nagrywali.
Interesujące i epickie.
No i będzie przede wszystkim w statystykach, po statystykach widać, że naprawdę powracamy, że wy powracacie do nas i że mamy w końcu siłę, tak, bo naprawdę to, że my mieliśmy przerwy dosyć długie, no to wyglądało średnio, bo i wy odchodziliście, my tak to nazwijmy odchodziliśmy i to nie wyglądało za pięknie, tak więc teraz mamy nadzieję, że wszystko będzie pięknie.
Stary, powiem ci, jeśli będziesz miał taką płynność w gadaniu na maturze ustnej, to wróżę ci 100%, nie? Ale tak, także no czekajcie na kolejne odcinki już, na takie prawilne, no bo to taka zapowiedź, to tam to taka wiecie.
No i tyle. Dokładnie.
No, pierwszy odcinek pełnometrażowy.
Szczerze, zapowiedź liczę na 1000 lajków, 1500.
Co?
Po 24 godzinach.
1500, 100, 900. To jest.
Jeśli w odcinkach normalnych będziecie dobijali do 3000 łapek, to będzie w ogóle już magia i będziemy dla was nawet czasami trzeci odcinek w tygodniu dogrywali. Tak więc to wszystko w waszych rękach. Musicie nam pokazać, że chcecie, że wierzycie w nas i tak dalej, i tak dalej i że no po prostu, że będzie już tylko piękniej, no.
No, więc co? Dzięki za uwagę, czekajcie na odcinki, oczywiście młodzieżowe, ofensywne linki, reflinki w sumie w opisie.
Tyle. No linki, reflinki, no jedno i to samo.
Zapraszamy na naszego Facebooka, no i do wzięcia udziału w konkursie, no.
Dokładnie, tak więc tyle. Do usłyszenia, do kolejnego, do właściwie pierwszego i właściwego. Tyle.
No, bęk! Siemaneczko, cześć.
Buja.
Trzymajcie się.